Problemy czasem przychodzą cicho i niepostrzeżenie. Co czwarta osoba doświadcza poważnych problemów i mimo że próbuje prowadzić normalny tryb życia, szuka pomocy. Szansa na drugie życie to program, który pomaga zrozumieć i otworzyć oczy na problemy panujące w otoczeniu. A może ktoś z Twoich bliskich właśnie teraz Cię potrzebuje? Wysłuchaj, nawet nie wiesz, jak taki zwykły gest może komuś pomóc. Handel ludźmi jest przestępstwem wieloczynnościowym, a sprawcy stosują szereg środków celem skutecznego zwerbowania i wykorzystania ofiar. Najczęściej są to metody dotyczące wprowadzenia w błąd co do oferowanej pracy lub charakteru związku emocjonalnego pomiędzy werbownikiem a przyszłą ofiarą. Osoby te wykorzystywane są do niewolniczej pracy, prostytucji, żebractwa, do popełnienia przestępstw czy też zawierania fikcyjnych umów. Stają się więc silnie uzależnione od sprawców zarówno materialnie, jak i emocjonalnie. Dlatego też przeciwdziałanie handlowi ludźmi, jak również pomoc ofiarom mają wymiar wielosektorowy i wymagają kompetencji ekspertów z wielu dziedzin. Dodatkowo warto być wyczulonym i mieć na uwadze, że w dyskursie społecznym panuje wiele mitów i błędnych przekonań na temat zjawiska handlu ludźmi. Jedynie prawidłowe zdefiniowanie kluczowych wskaźników, elementów handlu ludźmi może być pierwszym krokiem w identyfikacji ofiar i może pomóc uratować komuś życie. Czy czym jest tak naprawdę handel ludźmi i czy istnieje jakaś definicja?
Tak, kodeks karny, tutaj artykuł sto piętnasty, paragraf dwudziesty drugi reguluje, czym jest handel ludźmi. To jest werbowanie, transportowanie, przechowywanie osób bez ich wiedzy, czy bez ich takiej świadomej zgody, ale również zwabianie podstępem, wykorzystywanie swojej nadrzędności w kwestiach osobowych, podwładności, więc no, definicja jest bardzo szeroka.
No właśnie, od kiedy zdefiniowano ten problem, czym on jest tak naprawdę? Czy to jest jakiś przełom, że można właśnie działać lepiej, skuteczniej?
Szczerze powiedziawszy, zastanawiam się nad tym, czy, czy jest to przełom, bo my dochodzimy teraz do takiego momentu bardzo wielu absurdów. Mamy definicję gwałtu, tak, mamy definicję właśnie handlu ludźmi, a w momencie, kiedy tego typu sytuacje się dzieją, umniejszamy na dobrą sprawę wagi te, temu problemowi, a ofiara zostaje z tym sama.
Hmm, I kto jest najbardziej narażony właśnie na, na stanie się tym właśnie tą ofiarą?
Mhm. Jeżeli tutaj rozmawiamy o handlu ludźmi, to oczywiście w ten zakres wchodzą, wchodzą osoby, na których jest wykorzystywanie seksualne, prostytucja, ale również takie, które są werbowane do pracy i stawki są dla nich zaniżane. Tak? Ja pracuję z osobami, które, których dotyczy ten problem wykorzystywania seksualnego czy sprzedaży ich do, do prostytucji. I tak z moich obserwacji najczęściej dotyczy to osób, które mają niskie poczucie własnej wartości, które chcą na przykład wyrwać się z małego miasta i są bardziej ufne, które potrzebują miłości, bliskości i akceptacji. A sprawca wykorzystuje wszystkie te czynniki.
No właśnie, internet też jest dobrym takim sposobem na, na wykorzystanie naiwnych ludzi i czy przez to jesteśmy bardziej narażeni na to, w szczególności dzieci, które jeszcze nie wiedzą, jakie problemy i jakie niebezpieczeństwa na nie czekają.
Tak, cyberprzestrzeń to jest teraz bardzo duże pole do manewru dla osób, które chcą pozyskać czy dzieci, czy kobiety, czy mężczyzn do handlu i do wykorzystywania. I no tutaj to stawianie granic, z którym my na dobrą sprawę mamy cały czas problem. Nie potrafimy stawiać granic, nie potrafimy mówić o tych granicach, nie potrafimy mówić o tych potrzebach i jesteśmy właśnie w tej cyberprzestrzeni bardzo naiwni, że ta druga strona i łatwowierni, że ta druga strona chce dla nas dobrze.
Hmm, czy jakiś schemat istnieje, jakiś proceder tego właśnie, co, co się dzieje po kolei, jak ci przestępcy działają?
Pewnie jakiś, jakiś wewnętrzny schemat tak. Ja, ja obserwuję taki, taki jeden, w którym no, sprawca znajduje ofiarę, Jest dla niej bardzo miły, na początku sympatyczny, nawiązuje jakąś więź. Bardzo często, jeżeli jest to kobieta, głównie z kobietami pracuje, czy, czy dziecko, no to, to tutaj ta chęć bliskości, chęć przywiązania, chęć bycia z kimś, chęć znalezienia tej jednej wymarzonej osoby na całe życie jest na tyle duża, że jednak ten, ten pierwszy krok nie jest trudny i nawiązanie tej relacji, która jest no taką omyłkową relacją, na, na dobrą sprawę tam głębszej relacji nie ma, ale ofiara się wikła jednak emocjonalnie w te relacje.
No właśnie dla, dla oprawców to jest głównie taki główny powód, to jest zarobek. A czym to jest dla źle poszkodowanego? Bo to trzeba oddzielić grubą kreską, bo to całkowicie dwie różne rzeczy.
Tak, zupełnie, zupełnie dwie różne rzeczy. Dla ofiary to jest trauma. To jest trauma, bardzo duża liczba ofiar nie unosi tego obciążenia psychicznego w kontekście chociażby wykorzystywania seksua- seksualnego. Są próby samobójcze, są próby samobójcze nieudane, są próby samobójcze, które się kończą sukcesem. I na dobrą sprawę z czego to bardzo często wynika? Jednak z tego, jak nas społeczeństwo, nas ofiary, jak, jak ofiary społeczeństwo postrzega. Jeżeli tą ofiarą staje się kobieta, która jest sprzedawana przez bliską osobę, czy przez osobę, która, która ją sprzedaje do prostytucji, tak? Przez ileś lat, przez jakiś długi okres, okres czasu jest oczywiście szantażowana, są, są bardzo często środki odurzające jej podawane. No to jeżeli mówimy o kobiecie, no to y, z tyłu głowy nam się rodzi pytanie, dlaczego nie uciekła, dlaczego była taka słaba, no jej się to chyba podobało, tak? Taki, taki y, przykry bardzo stereotyp i łatka tej kobiecie jest narzucana. Jeżeli sprawa dotyczy dziecka, no to wtedy bardzo często mówimy, no co za potwór, jak można zrobić coś takiego dziecku, to nie jest człowiek, to jest zwierzę. Jeżeli sytuacja dotyczy mężczyzny, no to znowu nasze postrzeganie jest takie, no że co to za mężczyzna, jak nie był w stanie komuś, nie wiem, dać po twarzy, tylko się poddał takim procederom. A to jest bardzo silne uwikłanie i jeden wielki szantaż uczuciowy, emocjonalny i ogromna huśtawka emocjonalna.
No właśnie, czy, jest jakiś, <clears throat> czy są jakieś takie podziały, do czego jest wykorzystywana kobieta, mężczyzna, a do czego dziecko?
Mhm. No jednak mężczyźni w dużej mierze, kobiety również, bo tutaj ten, ten procent jest zbliżony, to jest ten handel na poziomie pracy, czyli płatna, praca, płaca nieadekwatna do zarobków.
W wykorzystywaniu seksualnym prym wiedzie handel kobietami, ale również coraz częściej dziećmi oraz zdarza się coraz częściej mężczyznami.
No, można też zauważyć, że to przez bliskie osoby zazwyczaj, to bliskie osoby zazwyczaj nas zawodzą i, i dla nich stajemy się ofiarami.
Mhm.
Przez okres kwarantanny pewnie też dużo sytuacji takich miało miejsce, że to bliskie osoby nas krzywdziły.
Mhm.
Czy wzrósł właśnie wskaźnik handlu ludźmi przez ten okres czasu pandemii?
Mhm. Ja myślę, że do tego punktu jeszcze będziemy się mogli odnieść badaniami w późniejszym czasie, bo no, teraz mamy za krótki okres czasu, żeby, żeby powiedzieć, jak wyglądał ten handel ludźmi. Tutaj myślę, że bardziej, że bardziej prym wiodły właśnie strony internetowe, cyberseks, cyberprzemoc w, te, w tej również cyberprzestrzeni, ale też byliśmy bardziej pewnie na to podatni. Ale tak jak pani tutaj zauważyła, no, wśród bliskich i w domach ten problem wykorzystania seksualnego był na pewno na, na dużym poziomie. I no tutaj też z jednej strony będziemy się cieszyli, że będzie wzrost na przykład ciąż, tak, bo, bo ludzie byli więcej czasu razem, więcej czasu z sobą, ale ja myślę, że też czas przyniesie na dobrą sprawę i zweryfikuje tę sytuację, ile z tych zachowań to były zachowania przemocowe na najbliższych osobach.
No i właśnie trudno wyobrazić sobie, co czują te osoby, co to jest lęk, poczucie, niskie poczucie własnej wartości.
Mhm. Zapewne na y, bardzo niskie poczucie własnej wartości, y, ogromnie y, trudno dojść później do takiego y, poziomu akceptacji y, siebie. No, no w momencie, kiedy nas nie akceptuje później środowisko, my przed nikim nie robimy coming outu, bo chcemy jakby grubą kreską odciąć ten etap życia, który, który mamy za sobą, ale on może do nas wracać w każdej chwili, tak? Nie wiem, my możemy na poziomie terapeutycznym, na poziomie swojej głowy odciąć w pewnym momencie już, już ten etap życia, ale znowu wszystko pamięta nasze ciało, tak? Nasze, nasze ciało to jest takim pamiętnikiem, więc wystarczy później, w późniejszej relacji na przykład mocniejszy uścisk, złapanie za jakieś konkretne miejsce na ciele, które wywoła wspomnienia, wywoła znowu frustrację i znowu zawyży się poziom, poziom lęku.
No właśnie jak to wygląda w przypadku małoletnich, bo oni są nie do końca świadomi, co się wydarzyło, jak to było, jak wygląda ich życie późniejsze, ten powrót do normalności.
Mhm. Wszystko zależy od tego, w jakim wieku dziecko z wykorzystaniem seksualnym miało do czynienia. Bo dzieci jakby Pokazują czy odzwierciedlają to, co widziały. No, jeżeli miały y, dla mniejszych dzieci y, sytuacje seksualne, w których biorą udział, y, są czymś normalnym i naturalnym, tak? Nagle wychodzą y, później gdzie indziej i się okazuje, że y, no tak nie jest. Nie każdy nas może dotykać, nie, każdy, nie z każdym się y, przytulamy, czy nie każdy nam w taki sposób y, robi krzywdę. Do tej krzywdy y, dzieci dochodzą często później. Ona może mieć, ta krzywda seksualna może mieć i najczęściej ma niestety odzwierciedlenie w późniejszym wieku. To się różnymi sytuacjami może objawiać. To może się objawiać w, w postaci takich zaburzeń jak dyspareunia czy pochwica, ale właśnie też wychodzeniem z tego, z tego takiego poczucia niskiej wartości właśnie, z samoakceptacji.
A jak można pomóc takim osobom, bo pewnie im trudno jest zaufać innemu człowiekowi, kolejnemu i po prostu wyjść z domu, nie oglądając się za ramię.
Mhm. Z jednej strony trudno wyjść z domu, a z drugiej strony każdy z nas niech zada sobie pytanie, jak my reagujemy na takie historie, jakie słyszymy. No bo ja jednak bardzo często spotykam się w różnego rodzaju rozmowach, no to ona była taka głupia, tak, no to, to to dziecko było naiwne, to rodzic nie dopilnował, tak, my mamy taką bardzo dużą łatwość oceny. I jest takie powiedzenie, że jeżeli chcemy kogoś ocenić, to wejdźmy w jego buty i przejdźmy przez to życie tak, jak dana osoba przeszła i wtedy będziemy mogli coś na, na ten temat powiedzieć. I w nim jest sporo racji, no bo wejdźmy w buty ofiary, stańmy się osobą, na której była przemoc seksualna, wykorzystywanie seksualne, która była sprzedawana do prostytucji, czy musiała grać w filmach pornograficznych. Nie potrafimy sobie tego wyobrazić, a jednocześnie mamy taką umiejętność przyklejania łatki tej, tej osobie. I zamiast właśnie przyklejania tej łatki, to, to życzyłabym sobie chyba i, i ofiarom, przede wszystkim ofiarom, żeby one mogły chodzić po mieście z podniesioną twarzą. No bo jak chodzić z podniesioną twarzą w momencie, kiedy ich potrzeby, ich pragnienia, ich chęć do życia była zakopywana i, i deptana przez często wiele lat.
Niestety miliony osób pada ofiarą handlu ludźmi. Czy każdemu udaje się uwolnić?
No niestety nie. Są osoby, które w pewnym momencie nawet dochodzą do wniosku, że one nie znają innego życia i na dobrą sprawę nie chcą innego życia, nie chcą jakiejś zmiany, bo zdają sobie sprawę z tego, że wyjście z tego będzie, z tym sobie nie poradzą. To też jest taka sytuacja, którą ch- chyba chciałabym poruszyć, że my Myślimy czy kategoryzujemy tą, tą osobę, która była na przykład w prostytucji, tak, sprzedawana w sposób no, takiego wykorzystania seksualnego, że to jest ktoś słaby. No nie, to musi być ktoś szalenie silny, żeby coś takiego unieść. I szalenie silny, żeby później z tego wychodzić, bo no, znamy mnóstwo przypadków, gdzie dochodzi po prostu do samobójstwa i to jest ta ucieczka, ucieczka, która no, wydaje się ofier- ofierze jedynym racjonalnym wyjściem z sytuacji.
Właśnie, czy te ofiary nie boją się prosić o pomoc i często proszą o nią?
Mhm. Ja myślę, że boją się prosić. Ja myślę, że ofiary się boją komukolwiek o tym powiedzieć, boją się przed kimkolwiek otworzyć, bo one właśnie przez jakiś okres czasu, czy krótszy, czy dłuższy, były uczone tego, że ich potrzeby i ich pragnienia nie mają żadnego znaczenia, co do poziomu zero ich poczucie własnej wartości sprowadziło. I tutaj ja współpracuję z Fundacją La Strada, która właśnie wychodzi naprzeciw wszystkim rodzajom handlu ludźmi i no są to fundacje, które wspomagają chociażby proces terapeutyczny ofiar.
Mogłoby się wydawać, że niewolnictwo i praktyki zbliżone do niewolnictwa należą do zamierzchłej przeszłości. Okazuje się, że jest to zjawisko wciąż obecne i choć nazywane jest inaczej oraz przybiera inne formy, to nadal wiąże się z wyzyskiem człowieka przez człowieka. We współczesnym życiu społecznym całego świata niewolnictwo przybiera formę handlu ludźmi. Policja i Straż Graniczna często wszczynają dochodzenia w sprawie handlu ludźmi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku władze zapewniły większe środki ochrony. Zidentyfikowano dwieście dwadzieścia jeden potencjalnych ofiar handlu ludźmi, skierowano sto cztery ofiary do ośrodków pomocy. Krajowe Centrum Interwencyjno-Konsultacyjne dla ofiar handlu ludźmi udzieliło pomocy dwustu dwudziestu sześciu prawdopodobnym ofiarom, z których sto pięćdziesiąt cztery osoby były ofiarami pracy przymusowej, trzydzieści dziewięć ofiarami wykorzystania seksualnego, trzy ofiarami niewolnictwa domowego, dwie ofiarami poniżającego traktowania, dwie zmuszono do działalności przestępczej, a dwadzieścia sześć osób było ofiarami wykorzystywania innego rodzaju. Wśród poszkodowanych było sto trzydzieści sześć mężczyzn i dziewięćdziesiąt kobiet, sto sześćdziesiąt osiem obywateli innych krajów oraz siedmioro nieletnich.